Onkel Lee!
Wujku Lee!
Du das, Jay?
Gdzie się schowałeś?
Hier bin ich, Onkel Lee.
Tu jestem, wujku.
Oh, willst du deinen alten Onkel wieder reinlegen?
Znów chcesz oszukać twojego starego wuja?
Lass mich mal raten, du bist über das Wasserrad hereingekommen, nicht wahr?
Pozwól, że zgadnę. Przeszedłeś przez koło młyńskie, tak?
Sehr gut, du kriegst es immer wieder raus.
Bardzo dobrze. Zawsze zgadniesz.
Da sieh mal, ich habe mir nicht mal die Füße nass gemacht.
Nie zmoczyłem nóg, to coś nowego.
Das ist neu, hä? Oh. Irgendwann musst selbst du mal zugeben, dass ich ein wahrer Meister des Kung Fu geworden bin.
Kiedyś będziesz musiał przyznać, że stałem się prawdziwym mistrzem kung fu.
Oh nein, das bist du nicht.
O nie, jeszcze nim nie jesteś.
Wahrer Meister ist einer, der sich selbst bezwungen hat.
Prawdziwy mistrz to taki, który ujarzmił siebie samego, a ty uczysz się kung fu, żeby się tym chwalić.
Aber du lernst Kung Fu nur, um damit anzugeben.
Ja, vielleicht, aber was nutzt die ganze Hackerei und das ganze Trainieren, Quatsch zu lernen, wenn du es niemals benutzen willst?
Tak, być może, ale po co ta cała charówka, ten trening, uczenie się tych bzdur, jeśli nigdy nie można tego zastosować?
Ah ja, jetzt verstehe ich, natürlich. Das Einzige, was dich interessiert, ist die Anerkennung die einem wahren Meister zukommt.
Rozumiem, oczywiście. Jedyne, co się interesuje, to uznanie należne prawdziwemu mistrzowi.
Es gibt eine sehr wichtige Lektion, die du noch nicht gelernt hast.
Jest jeszcze bardzo ważna lekcja, której się nie nauczyłeś.
Ein wirklich großer Kriegskünstler lernt Kung Fu nicht, um Ruhm und Ehre sammeln zu wollen.
Naprawdę wielki wojownik nie uczy się kung fu, by móc zbierać zaszczyty i sławę.
Oh nein.
O nie.
Die wirklich großen Meister ziehen es vor, unbekannt zu bleiben.
Naprawdę wielcy mistrzowie chcą pozostać nieznani, czynią wszystko, aby uniknąć pokazania swoich prawdziwych umiejętności.
Sie machen dafür die größten Anstrengungen, vermeiden, ihr Können und ihre wahre Identität zu enthüllen.
Aber wieso? Man muss sich doch nicht schämen, wenn man etwas kann.
Dlaczego? Nie należy się przecież wstydzić, jeśli coś się potrafi.
Ja gut, ich weiß ja, dass es nicht in Ordnung ist, wenn man mit seinem Können angibt und sich brüstet, aber warum soll man ein Geheimnis draus machen?
Wiem, że nie jest w porządku, gdy ktoś się obnosi i przechwala, ale dlaczego robić z tego tajemnicę?
Ich habe keine Lust, so zu leben.
Nie mam ochoty tak żyć.
Ich will mich nicht vor der Welt verbergen wie ein feiger Dieb.
Nie chcę kryć się przed światem jak tchórzliwy złodziej.
<laughs> Du hast früher mal gesagt, dass ich wie ein Mönch lebe.
Dawniej mówiłeś, że żyję jak mnich.
Und nun soll ich plötzlich ein Dieb sein?
Teraz nagle mam być złodziejem?
Ich genieße nur ein friedliches Leben in Ruhe und Sicherheit.
Rozkoszuję się tylko życiem w spokoju, ciszy i bezpieczeństwie.
Ja, natürlich, weil du dich vor niemandem fürchten musst.
Oczywiście, ponieważ nie musisz się niczego obawiać. A także, że jeszcze ja tu jestem.
Und dann bin ja auch ich noch da. Wenn dich mal jemand angreift oder versucht, dich zu berauben oder zu belästigen oder...
Jeśli ktoś cię napadnie lub spróbuje obrabować, lub się tobie naprzykrzać, lub... Nic mi nie przychodzi do głowy.
Also eins kann ich dir sagen, Onkel Lee, der kann jetzt schon anfangen, seinen Sarg zu schmieden.
Jedno mogę ci powiedzieć, wujku Lee.
Alles klar?
Du redest nur über Gewalt und Tod.
Ten już może zacząć rzeźbić swoją trumnę.
Ich bin hier völlig sicher und ich fürchte niemanden.
Mówisz tylko o przemocy i śmierci. Jestem tu zupełnie bezpieczny i nie obawiam się nikogo.
Na gut.
No dobrze.